A teraz lider listy w okręgu piątym, przedsiębiorca, jeden z założycieli i przewodniczący Ruchu Wolności, pan Marek Domagała.
Witam, moi drodzy. Rzeczywiście traktujmy to jako drugą część konwencji majowej i kilka tematów zostało powiedzianych. Postaram się nie powtarzać. Krótka różnica, jesteśmy inni od innych. Kto startuje z naszych list, było powiedziane, każdy zarabia na własny chleb. Co to jest wolność? Wolność to niezależność. Co to jest niezależność w Radzie na przykład miasta, do jakiej startujemy? To jest niezależność ekonomiczna. Zobaczcie na życiorysy i źródła dochodów towarzyszy i towarzyszek siedzących w tej chwili w Radzie. Zobaczcie, ile ich rodzin, znajomych, najbliższych ma bezpośrednie powiązania finansowe z budżetem. Czy zdajecie sobie sprawę, że taki człowiek nigdy nie podniesie ręki inaczej, niż mu każą? On wyprzedzi myślenie tego, kto mu każe. On sam przyjdzie z propozycją, nie róbmy tego. Tak będzie lepiej, bo przecież tam pracuje moja żona. Z punktu widzenia indywidualnego nawet tym ludziom specjalnie nie ma się co dziwić. Tylko tak być nie powinno. Tylko człowiek niezależny może podejmować niezależne decyzje. Nasza lista jest inna od innych. To są ludzie wolni, niezależni, zarabiający na własny chleb, nie oligarchowie, przemysłowcy, którzy działają mniej więcej podobnie jak państwo w sposób skorumpowany, układowy, czy którzy mają swoje firmy mniejsze, większe, średnie. Tych ludzi nie da się przekupić zatrudnieniem najbliższego członka rodziny. Co to jest budżet, co to jest miasto, co to jest zarządzanie miastem, co to jest Rada Miasta, do czego służy? Właściwie służy do jednego celu. Rozsądnego zarządzania finansami publicznymi. Ci ludzie mają do dyspozycji około miliarda złotych w mieście na wydatki, około kilku miliardów majątku miejskiego do zarządzania. Gdybyście spytali, a wiem to z poprzedniej rady, w której miałem zaszczyt być szefem Komisji Finansów Skarbu, o jakikolwiek pozycję budżetową wykraczającą poza mniej więcej kilkaset złotych, to już przerasta ich wyobrażenie. Nie są w stanie ogarnąć budżetu, nie są w stanie ogarnąć zależności tam panujących. Wiedzą tyle, że trzeba coś załatwić, tak? Załatwić tutaj boisko, to, to jest szlachetne, to nie jest nic złego. Ale logika tego załatwienia polega na tym, że szlag trafia cały budżet, że brakuje dziesiątek milionów, że trzeba pożyczyć co roku kolejne sto pięćdziesiąt milionów, jak na przykład ostatnio, bo trzeba dać kiełbasę wyborczą.
Efekt jest taki, że takie miasto powiatowe, nie takie znowu wielkie, rok w rok musi oddawać dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć i tak dalej będzie milionów złotych na obsługę lichwy zachodniej bankierskiej, na obsługę kredytów, odsetek długów. No bo taka jest logika, pożyczasz, oddasz z nawiązką. Tamte banki zniosą wszystko, rewolucję w tym kraju zniosą, nie zniosą tego, gdyby spóźnić się jeden dzień ze spłatą odsetek. Tego by nam nie darowały. Za te trzydzieści pięć milionów można by rocznie właściwie rozwiązać problem dziur w drogach i wszelakich remontów w jednym roku, a w dziesięć lat nawet trudno sobie wyobrazić. Czy ci ludzie, którzy startują z innych list, ludzie, którzy nosili teczkę za senatorem jako całą drogę życiową, pracowali w urzędzie, nosili teczkę w jakimś tam wydziale, dzisiaj są na urzędach prezydenckich? Czy ci ludzie podjęli kiedykolwiek własną decyzję finansową przekraczającą wartość na przykład kilku tysięcy złotych, bo myślę, że taką w domu podejmują czasem. Za własne pieniądze, na własne ryzyko, na własną odpowiedzialność. Odpowiedź jest banalna: nigdy. To jak myślicie, jaki oni mają mandat, taki moralny, do tego, żeby wydawać miliard? Żadnego. Macie wybór. Nasza lista jest inna. To są ludzie, którzy umieją podejmować własne decyzje za własne pieniądze i przyjąć na siebie ciężar odpowiedzialności takiej decyzji. Dajcie tamtym ludziom kiosk z warzywami do prowadzenia na rok. Zbankrutuje. Program. Program spisaliśmy parę lat temu. Nazywa się Kodeks Wartości. W nim właściwie jest wszystko. Kiedyś z prezesem, nawet prezes świetnie zażartował na ostatniej takiej spotkaniu z dziennikarzami, że konstytucja tam europejska jakieś kilkaset stron, y, amerykańska kilka stron, a nasza konstytucja cztery strony, cztery punkty na krzyż, idziemy w dobrym kierunku. I rzeczywiście tak jest, dziesięć przykazań Bożych obroniło się dwa tysiące lat, bo jest ich tak mało, bo są konkretne. Program to nie jest suma czasowników. Damy, zrobimy, rozdamy, bo za tym zapytajcie, a komu zabierzecie? Dwa razy więcej, bo urzędnik, żeby dać sto, musi zabrać dwieście. Spytajcie tych ludzi, czy w ich programie znajdziecie jeden punkt, z czego dacie. Poza tym, o czym przed chwilą mówiłem, czyli z zapożyczenia ciebie, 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 kolego, koleżanko, na dzień dzisiejszy do dwa tysiące trzydziestego piątego roku są zaciągnięte kredyty w mieście. W państwie też. U nas się zaciąga setki milionów, tam się zaciąga miliardy, a w Unii to już, panie prezesie, skok na bilion, prawda, na globalne ocieplenie. To mniej więcej złodziejstwo różni się skalą. Proszę bardzo. Zerami. Ja mówię, brakuje zer, prawda? No ale z naszego punktu widzenia te zadłużenie idące już tutaj w setki milionów jest problemem realnym. Dlaczego? Bo was jest coraz mniej, nas jest coraz mniej. Tych dzieci nie ma, to będzie spłacał, tak? W efekcie na jednostkowe obciążenie każdego obywatela będzie wielokrotnie wyższe.
Polecam ten dodatek do siedmiu dni, który gdzieś tam Państwo macie. Tu jest kilka fajnych artykułów, te takie z kropkami niepodpisane to są moje, pochwalę się, kapitalizm tak, wypaczenia nie. To jest takie nawiązanie do słynnego hasła z czasów komuny, kiedy no, nawet Solidarność szła do władzy z hasłem socjalizm tak, wypaczenia nie. Tak i trochę do dziś zostało, Związek Zawodowy ma do tego zresztą święte prawo, ale wmówiono nam, że wszystkiemu winny jest dziki liberalizm, prawda, wolny rynek. I tam jest taki fajny dowcip, który gdzieś tam zaczytałem, uważam, że ostatnim, kiedy to jest budowa i na tej budowie no, coś się zawaliło, prawda? I zeznają po kolei. Piasek, on mówi, że nie będzie sypał, prawda? Mówi cegła, ja tutaj wszystko na mnie, bo jestem czerwona, a na koniec mówi cement, jestem na pewno niewinny, bo mnie tu nigdy nie było. To tak jest z tym kapitalizmem w Polsce, jego tu nigdy nie było. On był może na początku za czasów Wilczka się trochę pojawił, a z roku na rok ta banda czworga, tak jak ją tu słusznie prezes od wielu lat nazywa, ogranicza z dnia na dzień, z roku na rok, punkt po punkcie, a wiem to, bo dwadzieścia pięć lat prowadzę działalność gospodarczą, dzięki Bogu jeszcze skutecznie. Z roku na rok wymyśla coś nowego. Dlaczego wymyśla coś nowego? No bo jeśli jest pół miliona, milion ludzi, którzy nie są strefą produkcyjną, a jedynym produktem, który tworzą, są nowe przepisy, no to oni muszą produkować. Oni są zobligowani do produkowania. No to siedzą i produkują nowe kretynizmy, bo na nic innego ich nie stać. Efekt jest taki, że przesuwa się ilość osób pracujących i piszę o tym w innych artykułach, które polecam, proszę spokojnie przeczytać. I takich kilka podstawowych praw tam wymienia. Im więcej ludzi pracuje i wytwarza realnie P K B, tym lepiej. Im mniej ludzi go marnuje czy rozdaje, tym lepiej. Własność, właściciel zawsze lepiej zadba o swoje niż anonimowy urzędnik. Warto za-, w efekcie zastąpić zbiorową nieodpowiedzialność indywidualną odpowiedzialnością. Lepiej mnożyć bogactwo niż dzielić biedę. Zostaw człowiekowi jego pieniądze, nie zabieraj mu dwóch trzecich, lepiej wyda te pieniądze niż w najlepszej wierze najlepszy urzędnik. To jest nasz program. To są hasła, które świetnie się sprawdzą w każdym zakątku ziemi, nie tylko tu w Częstochowie, w Częstochowie też się sprawdzą. One są Prostą reperkusją tego, co zapisaliśmy w kodeksie wartości. One się mogą przełożyć na szereg bardzo konkretnych uchwał, jakie mamy w głowach i nie tylko przygotowane, gdyby było nam dane być w Radzie Miasta. Połowa wydatków bieżących, bardzo dużych, rozbudowanych, bo już na inwestycje nie ma pieniędzy. Bo władza obiecuje w budżecie, że wyda na inwestycje na przykład dwieście kilkadziesiąt milionów, wydaje sto. W zeszłym roku wydała o dziewięćdziesiąt sześć milionów mniej niż zaplanowała, czyli radni swoje uchwalają, władza wykonawcza robi swoje, a dwa lata temu sto sześć milionów. Rekordziści Polski. Chyba takiego drugiego wirtualnego budżetu nie ma nigdzie. Połowę niemal wydają na siebie, nie na obiecane inwestycje. W tym na przykład największą jest bolesny problem szkolnictwa. No ale jak ubywa dwadzieścia pięć procent dzieci, to musi być władza, która ma elementarną odwagę coś z tym fantem zrobić, a nie udawać, że mimo wszystko wydam o pięć procent więcej na edukację. Wszystko byłoby może i dobrze, gdyby nasze licea właśnie, o czym słyszeliśmy w rankingach, rosły, a nie spadały. Wszystko może byłoby dobrze, gdyby nasze uczelnie mieściły się w pierwszej setce uczelni na świecie. U J trzecia setka, daleko nic więcej. Z obecnym tu Jackiem Bednarskim lat temu z E osiem przepchnęliśmy uchwałę o systemie edukacji w mieście, która nałożyła kilka wskaźników logicznych, ekonomicznych. Nowa władza pewnie do niej nie zerknęli. Wspomniano o przedszkolach. Nie ma powodów, dzisiaj jest więcej miejsc w przedszkolach niż dzieci. Niech jedne publiczne i niepubliczne mają te same prawa, a nie klepiemy tylko publiczne. Spółki miejskie do redukcji totalnej stały się siedliskiem nomenklatury partyjnej. Rosną ogromnie transfery z kasy do spółek miejskich po to, żeby stracić nad nimi kontrolę. Powstają pozycje budżetowe, koszty pozostałe lawinowo rosną razy dwa w ciągu paru lat. Podatki lokalne trzeba obniżyć skokowo. Obniżyli je teraz w ostatnim roku odrobinę jako kiełbasę wyborczą, przedtem dali do najwyższego poziomu możliwego. Uznanie, że do Chin nie jedziemy po biznes. Ten biznes jest tu, wśród tych ludzi młodych, nas. Nie przeszkadzajcie nam, tylko tyle. Nie chcemy, żeby nam władza pomagała. Jak władza będzie mi pomagała, uciekam z kraju. W każdym razie nasz przekaz, nasz program jest inny od innych. To nie jest problem dzisiaj zamienić Krzyśka na Zdziśka czy Ryśka. Bo było hasło Wrona musi odejść, teraz Matyjaszczyk musi odejść, no i przyjdzie nowy Rysiek i będzie tak samo.
Jeśli ci ludzie nie będą umieli zmienić systemu wbrew silnym lobby związkowym, zawodowym, urzędniczym, to jest trudne. Ale dzisiaj nie ma wyjścia, bo za cztery lata siądziecie w tej samej pozycji, pół was wyjedzie, gdzieś będzie robiła na zmywaku, na, na zachodzie, druga pół pójdzie na bezrobocie, a chyba nie o to chodzi. Takie miasto jak nasze wbrew pozorom ma szansę rozwoju, jest świetnie usytuowane, świetnie zlokalizowany. To nie musi być tylko hasło pod tytułem czy Jasna Góra, czy nie Jasna Góra, bo staje się to nudne, czy uniwersytet, czy nie, bo cóż da zmiana szyldu. Kończyłem dumną Akademię Górniczo-Hutniczą i nikomu na tej akademii do głowy nie przyjdzie nazwać się uniwersytetem, bo to byłby dyshonor. My jesteśmy dumną Akademią Górniczo-Hutniczą. Nie w nazwie jest problem, a w tym, jaka jest jakość absolwenta. Moi drodzy, to wszystko da się zrobić. Da się zrobić na tej zasadzie, że tak jak Sławek prosił, pójdźmy szesnastego, weźmy znajomych, no i zagłosujmy, bo inaczej władza na tyle już jest umocniona, że ona z rodzinami i pociotkami przesunęła do strefy swojej tak dużą liczbę ludzi, że niedługo nie będzie się dało z nimi w ogóle wygrać. Będziemy nowym podziałem, murzynami Europy, nasza młodzież, jeszcze tu, panie prezesie, za to nie karają, mam nadzieję. Niedługo, ale jeszcze nie. Na tej zasadzie, że to jest jakby komplement do was. Nie bądźmy takimi murzynami Europy, bądźmy ludźmi wolnymi, bądźmy ludźmi, którzy sami są w stanie zadbać o własny los, bo nie ma wirtualnego bytu państwo, jest tylko realny byt czterech koryt różnych partii, które mają jeden cel: usadzić tam najwięcej swoich ludzi. Jak będzie więcej czasu, to może będzie czas jeszcze podyskutować. Dziękuję uprzejmie.